Siemano, tutaj Walczący Z Grawitacją, witam w kolejnym odcinku z Return to Castle Wolfenstein. Zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy i będziemy napierdalać Niemców. No to kurwa. Gramy. Halo. Dobra. Kurwa. Mamy ten. Mamy gana, kurwa. Brrr. Są jeszcze jacyś Niemcy? Masz w dupę. Papa. Lecę, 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 lecę. Otwarte? Mhm. Co my tu mamy? Apteczki, o kurwa, apteczki są naprawdę bardzo potrzebne. Bez apteczek to jak kurwa bez śledzia. Dawaj, chuju Mausera. Wentylacja. Plus jeden kurwa do świeżości powietrza. Halo? Halo? Jest ktoś? Ni chuja nie ma nikogo. O, kiełbaska zajebista, chlebek. Mm. To nawet mogę powiedzieć kaszanka. Kaszanka w chuj, dobra. P, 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 p. Idziemy, idziemy, idziemy. Gdzie mam iść? Chyba, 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 chyba. Pójdę na górę. Hmm? Nie ma nikogo, nie ma nikogo. Otwieraj. O ty chuj. Ale się przyczaił jebaniec. We dwóch na mnie. O ty, o kurwa, ja wam dam. Ja wam dam, kurwa. Prrr. Papa. Już cię tu kurwa nie widzę. Cześć Wiesiek. Paweł. Mm. Dobra. Ratatatatata. Może byście mi trochę tej amunicji dali. Na chuj przeładować, jak można sobie postrzelać. Dobra, a i gdzie ja mam iść? Gdzie ja mam iść? Gdzie ja mam iść? Mhm. Nic z tego nie rozumiem, ale dobra. Idę ten, tutaj. Tutaj, tutaj. Nie schowasz się, kurwa, przede mną. Tak cię dopadnę. Siema drzwi. Drzwi, kurwa, szafo. Ja to jednak umiem, kurwa, powiedzieć. Do szafu drzwi. O kurwa! Skąd to się, kurwa, bierze? Dawaj to. Dawaj, przeładowywuj. Mm. Strzelaj, kurwo! Gin. Z tego to chyba nie trafię, kurwa. Za daleko.
Ale się dziwnie chowają, Boże. Boże, jakbym chciał ich zabić. Dobra. Ciebie to chyba, kurwa, od tylca zaszlachtuję, kurwa, maczetą. Tak. Od tylca maczetą. Nigdzie, nigdy nie ruchajcie Niemca od tylca maczetą, bo kurwa widzicie, jak to się skończy. <laughs> Nawet nie zapisałem. Boże, Boże. Czemu ja tego nie zapisałem? Właśnie, kurwa, zapominam, że coś się da zapisać jednak w tej grze. Jednak się da. Jednak istnieje takie coś, że da się zapisać. Dobra, wezmę sobie to, co mogę wziąć. Tam mi się na, nic na razie nie przyda. Pyk, pyk, pyk. Dawaj. Zapierdalaj. Dobra. F pięć się zapisuje. Ty umarłeś. Jebany, kurwa, parkour skacze, Assassin Creed osiem. Nie mogę ich zabić. Kurwa, uderzyłeś mnie? Dobra. Ja tam się jeszcze policzę z tobą, kurwo. Złapię, złapię. No i kurwa nie złapałem, rozbiło się. Wazon się rozbił. Chryzantemy spadły, chuja. Gdzie ta szafa? Bo tu szafa. O, jest szafa. Dobra. Hełm jest. <laughs> Heheszki. Prrr. Prrr. Tu, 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 tu. Kurwa, zapierdala. Ale na pewno już nie będę go dźgał. Nie wolno tak denerwować ludzi. Pa, pa. Ile to się kurwa tego bierze? No skąd? Skąd to te się biorą? Jakaś Helga ich rodzi, kurwa? Czy co? Skoczę ci na mordę. Fajnie. M P czterdzieści. Moja ulubiona broń w tej grze. Kurwa, naboje są do tego wszędzie. Zapiszę, bo czemu nie? Gdzieś tam. Co tam jest? Pokazywać już. A, to jest ten początek gry.
A, to, to nie idę, bo kurwa byłem, to po co mam iść drugi raz? Sru tu tu tu. A! Ślisko, kurwa. Nie posypię solo. O, to są te, co ich wybiłem w poprzednim chyba odcinku. Giń! Giń! Mam glany, to mogę kopać w co chcę. Tutaj? Yy, chyba tutaj. Tak, tutaj. Ta, ta, ra. Czerwony znaczek, czerwony znaczek. Ta jest misja, powiem wam, dosyć fajna. Nawet zajebista, powiem. Jeździmy taką kurwa kolejką. Halo? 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 Przoduję. To biorę. To też biorę. No po co ma się marnować? <gasps> O Boże, myślałem, że to już pułapka jakaś. Na szczęście da się otworzyć. Co się nie da otworzyć, to się da otworzyć. Pamiętajcie, ja zawsze wszystko da się otworzyć. Zapiszę. Prosto dostał w łeb. A, puść to! Wyłącz. Nie wygłupiaj się, Zenek. Zabawa tylko. Ty od razu chcesz po matkę dzwonić, kurwa. Ty kurwo. Bum, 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 bum. Bum. To będzie bum. Ale granatów nie oddam tak łatwo. Hapsa, hapsa, hapsa. Hej, kurwa, no. Stój. Ciekawe, jakby się rozwaliło, gdyby był włączony. Dałoby się wyłączyć, czy nie? Hełma biorę. Pyk. Zasilanie włączone. Sr tu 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 tu. Ale zajebiście, kurwa, karuzela. Zadzwońcie po dzieci. Da się tu coś? Da się w chuj? Nie, nie chuj się nie. Hmm. Hmm. O ty dziwko. Widzę cię, kurwa.
Rozstrzelam was. Kurwa. Cześć. Spadłeś? Ej, ale wysoko tam, Boże. Jakbym spadł, to kurwa już bym chyba nie wyszedł. Kiełbasa, kaszanka, kurwa nie wiem co to jest. Hmm. A na górę, dobra. Dobry, jest tu ktoś? Nie ma zenka, spoko. No kurwa, no schodź. Jak brałeś po tej drabinie wchodzi tak samo jak w Gothicu jedynce. Oj, w Gothicu to się powch- powchodziło po tych drabinach, o Jezu. Bo ja mam inne bronie chyba. Pyk, pyk. Leżysz? Tyle? Chyba tyle, dobra. Okej. No teraz skoczyć tylko. To by było fajnie. Coś drzwi otworzył. Kto drzwi otwiera? Ty, chuju, drzwi otwierasz, przeciąg robisz. Zamykaj to. Mhm, mhm. I znowu drabiną do góry. Kurwa, wchodzi. Ładny daszek, dachówka. Oj, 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 zabolało. Otwieraj. Cześć. Halo. Zamknęli hopa. Zamknęli hopa w piwnicy, na drabinie. Piwnica na wysokościach. A ja się boję, ja nie chcę tam spaść. No kurwa, no dookoła wszystko, ja... Mhm. Zamykaj. To kurde, wszystko automatyka, to nie ma, że kurde ręcznie. Kurde, na prąd. A potem rachunki kurwa Adolf płacił. To jak spadłem, to ja sobie wezmę tego, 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 tego fajnego... Ej. A dobra. To była kiełbasa gdzieś. No sto procent. Ale nie przejmujmy się kiełbasą, trzeba jechać dalej. Mauser. Strzeliłem? Leżo i płaczą.
Tu otwierasz. Kolega też drzwi nie zamykał. Tak samo skończył. Halo? Łapteczki, o granaty, o kurwa. Wszystko co Bóg dał, biorę. No, solidne rusztowanie. Kurwa, bomby! Bomby, uciekać! Uciekać! O, takie coś by ze mnie zostało. Podobne trochę do tej kurwa kaszanki, kiełbasy, czy jak to się nazywa. Papa. Trzeba to bum. Trzeba to bum. Poprawna pol polszczyzna. Fu, kurwa. Mauser. To biorę. Skaczę, hop. Hop. I tu, czy tam? Pierdolę, nie idę na to z powrotem. Śród, bum. Jeszcze raz. Śród, jep. Rototototototo. Pizdo szmato. Szwaby Niemce! Idą po mnie! Zostaw mnie! Kurwa. Tu musi kurwa uwierać w łeb, bo ja, ja, ja nie trzymam, żeby kucał. Może chcę stać, a tu kurwa uwiera i to w chuj. Dobra, ja to se zapiszę. Żeby nie było takiego kurwa szoku. <gasps> Tam je Niemiec i to kurwa z wąsem. Brrr, kurwa. Leżeć. Leżeć mówię. To co, to przez kraty kurwa nie działa? No kaj to zamykasz, kurwa. Na chuj. Ej, ty. Kurwa. Ja do ciebie ślepakami strzelam, a ty do mnie takie kurwa coś?
Tram guard station report. Tram guard station, what is happening?
Yes, Lieutenant Ruger here.
Ty, kurwa, murzyn.
Under control.
Murzyn, o, kurwa, na pewno widzicie.
And the American? Excellent. Village guard station out.
Zobaczycie, jak pokażę na ekranie. Okej, biorę to. Biorę. To też se wezmę, dlaczego by nie. Tam jest coś? No kurwa, my już dawno złota nie mieliśmy, no to co, co, co kurwa, trzeba... Pasuje coś rozpierdolić, o skopa, z buta, jeb, swastyka. Kopie na dwa metry. Rozciągnięty w chuj. Sru. Teraz tam, czy tam? Trochę by się jakiegoś tego, ten, tego żarełka może przydało. Sru, tum, tum.
No kurwa, zajebiście. No chuj mi druga lornetka. Hmm? Nie, może bliżej przybliża. Eee, no, kurwa, ja wiem. Może i bliżej.
Don't shoot, Kessler!
Mało.
Follow me.
Cześć, Zenek.
We must get you inside the village.
Mamy kolegę. Mamy kolegę. <laughs> Village. Dark Secret. Spoko, co to dla nas? Himmlers. Cutscenka, cutscenka. Ja lubię cutscenki, można sobie popatrzeć, pooglądać, to prawie że film.
It's freezing out here. It's going to be even colder than last night. I hope we get some new blankets soon. I just hope we get some hot water soon. I haven't bathed in over two weeks. <laughs> Yeah, yeah, I know, I know. <laughs>
Ale zapierdalają maratończyki jebane. Hmm, fajnie mają. Widziałem też śnieg. Znaczy u mnie śniegu nie ma, ale kurwa pizga tak, że mi woda w kolanach pozamarzała.
Such as it is, this is my house. If you go down these stairs, there's a back entrance to the cafe.
O, dzięki, wezmę. Sorry, że ci tak po stole chodzę, hasam. Ale no niestety. Takie życie zaprosiłeś mnie. Mogę teraz pierdolić? <laughs> Nie mogę. Ale dostałem... O kurwa, Thompsona dostałem.
I regret that I cannot accompany you any further in my condition. You must hurry. Helga's team has an excavation site at the graveyard at the end of town.
Co to ja tu mam?
The entrance to the crypt is there.
O ty kurwo.
Good luck.
Jakie ty masz piękne oczęta, Boże. Zakochałem się.
Gay!
Nie, no ładny to ty jesteś, naprawdę. Biorę y, klasycznie tego. Kto to śpiewa? Kto to może śpiewać?
Shut your filthy hole, you slovenly swine.
Najebany. Po niemiecku gada. To pewnie jakiś pijany Niemiec. Ja nie bym mu nakopał do dupy. Ale to już niestety, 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 kurwa. Nieszczęście czy nastety. Pierdolę, kurwa, wysłać się nie mogę.
Stand at attention, soldier. You're a disgrace to
To już w następnym odcinku. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, jeśli wam się podobało. I siemano.